Siemanko, z tej strony Peter i zapraszam was na 71. gameplay z gry LEGO City Undercover. W dzisiejszym odcinku będziemy przechodzić kolejną misję na 100%, a dokładnie misję plac budowy.
Get him a present.
Are you sure you turned the power off?
Yeah, the light went red on the fuse box. Oh, by the way, my doctor told me I was colorblind this morning.
Are you stupid? Somebody, get him to the chopper. I mean hospital. Now who's going to cover his shift?
Nope. Not me.
No way!
I've got plans. Nope.
No way.
How about me?
You are plumbing a water main, not saving the world, dumbkopf. Fine. You need a uniform. You give him your clothes, your helmet, and your hammer.
No, it's okay. I'll find another one.
No dobra, więc ogólnie kolejna misja na 100%.
Hey, you'll need to move that barrel.
No i będzie tutaj w tym odcinku ciekawie.
Push it over by that cone and stuff.
Znaczy to jest właśnie misja z linii fabularnej, ale tutaj
I gotta figure out who my contact is in this place.
My back is hurting from
będziemy szukać między innymi jednej postaci, jednego żetonu postaci, jednego żetonu właściwie pojazdu. Bo czerwony klocek i cztery części odznaki były
carrying around bricks. Don't worry about smashing that crate. It's expendable. My back is hurting from carrying around bricks all day.
odkryte właśnie podczas przechodzenia fabuły.
Have you been lifting from the knees? No, from the construction site.
Dobra, tutaj zbuduję skrzynkę. Natomiast tutaj jakaś moneta jest. No zobaczymy, co tutaj właśnie ciekawego jest. Tylko nie wiem, czy ta muzyka ma przypadkiem prawa autorskie. <laughs> Więc się zobaczę. Dobra. Tutaj potrzebny jest astronauta. Żółty, niebieski, zielony, czerwony.
Dobra. Ciekawe, do czego mi to będzie mi potrzebne. Zmiana koloru. Właściwie nie muszę tutaj zmieniać koloru, ponieważ mam już czerwony klocek odblokowany. Dobra. Zobaczę, co tutaj jest ciekawego. Tutaj jest moneta fioletowa, więc spoko. A. Ja tutaj tych dodatków nie powłączałem. Przyciąganie monet, klocków, super szybka podróż, super rzut. Tego to mi niepotrzebne, super taran, dodatkowe serca, szybka budowa, super włamanie, wirtuowa super jazda, super spluwa barwiąca, co właśnie będzie mi to potrzebne. No, zabezpieczenie przeciwupadkowe, kostiumy mi nie są potrzebne, dobra. No i tutaj porozwalam wszystko, co się da, bo klocki jak najbardziej są potrzebne do super konstrukcji.
Hurry and get through the door. Don't you have a crowbar?
Dobra. No tutaj jest właśnie ta szafka.
Listen, fix that fuse box.
Ale fajnie, że otworzyłem, więc tutaj mogłem monetę dostać.
I don't need any more collateral damage.
Dobra.
I can't wait to have a cup of joe.
A tutaj jeszcze można coś rozwalić.
Hit the fuse box with your hammer.
Tutaj jakieś pachołki byli, a ciekawe, czy to betoniarkę można. Nie. A, w sumie można tą betoniarkę też zniszczyć. No, okej, więc teraz pobawimy się w elektryka. Ale chyba jednak tą muzykę trochę przyciszę, bo myślę, że mogą być jednak prawa autorskie. Chwila, muzyka, gdzie tutaj jest... Nie, tu nie ma oddzielnej, właściwie nie ma oddzielnej opcji właśnie do muzyki, bo można ją...
That you, Jimmy? I got a message from Rex. He wants you to get a crane from this place. Gotta go.
Well, that was to the point.
Właśnie nie ma oddzielnej opcji dla muzyki, żeby ją jakby trochę przyciszyć, ale jest tylko jedynie opcja, żeby ją całkowicie można ją wyłączyć. Dobra, gdzie tutaj muszę ukraść dźwig, więc
I am gasping for a coffee.
nie, trzeba zmienić kolor.
Only half an hour until the next coffee break.
Dobra, zobacz, czy tutaj coś... Dobra, tutaj są klocki. Okej. Ale wydaje mi się, że... Dobra, to już nie będzie nic ciekawego, więc można już przejść na kolejny etap. Dobra, tutaj byli kamienie. Pewnie za to jest chyba część odznaki. Ale nie wiem.
Oh, that gate needs repairing.
Dobra. Oj.
Did you not hear it jingle all the way?
Tym walcem się jednak się nie... A, się zmieściłem, dobra. Spoko. <laughs> Dobra.
That steamroller was fun, but have you got something a bit bigger I can drive?
Dobra, na razie go to zostawię.
Like a, crane?
Huh. Trust you with a crane?
No i dobra, będziemy zaraz tutaj rozwalać
Thanks.
Show me that you're a real construction worker.
te
Fix the hoist controls over there.
różne inne rzeczy, ale na razie zobaczymy, co tutaj jest ciekawego. Okej, aktywowałem teleport. Tu za bardzo nie ma nic ciekawego, tylko monety byli. Ale zawsze się monety się przydadzą, dobra. Tutaj można wykipić, zrobić przerwę na kawę. Jedna z trzech. Okej. Nie, musi być potrzebny jest strażak, żeby otworzyć te drzwi. No w sumie tych drzwiczek nie musiałem otwierać, ale dobra. Już mniejsza o to. Dobra. Tutaj klocki są. Dobra, tutaj kolejna przerwa na kawę. Spoko.
Dobra, tutaj jest, te pachołki są. Jeszcze zobaczę, co tam jest po drugiej stronie. Czy tutaj? Kolejne kamienie byli. No, czyli tu pewnie, nie wiem, część stojki chyba była. Ale to się dowiecie tak naprawdę podczas oglądania, podczas fabuły, jak fabułę przechodziłem. Dobra. Więc tak, tutaj będzie trzeba właśnie młot pneumatycznym. Dobra, jeszcze dwa się zostały do zniszczenia. Dobra, i gdzie czwarty tu się został? Tutaj jest. Okej, spoko. Dobra, tu widzę, że jest dźwignia, ale to za chwilę.
Well, have you found those parts yet?
Dobra, kolejna kostka do rozłożenia.
Find the parts!
Niebieski, czerwony i żółty. Dobra. Znaczy jeszcze na początku tam był zielony.
How's the project going? Well, the first floor's gone great, but the second floor, that's another story.
Okej.
The foreman reminds me of somebody.
Isn't anyone else doing any work here?
Oh, I'm sorry if this seems like a raw deal.
No myślę, że też misja szybko pójdzie.
You want to drive the crane? Yeah. Then get through the door up there.
Dobra, jednak tutaj wezmę górnika.
Oh, who built that wall there? Idiots! Use explosives to get rid of it!
Okej. Tutaj będzie trzeba znaleźć dynamit.
Come on! Come on! Don't you understand a simple command? Oh? No reply? Good.
Spoko.
Stop walking, man. Stop running, man. Explosives are in the storeroom.
O, tam na górnym piętrze ktoś tam na teczce leży. Ciekawie, ciekawe. No tak to właśnie jest z tymi robotnikami. Dobra, tutaj otworzę drzwi i wezmę dynamit z automatu. No i idziemy teraz, pójdziemy do... Tutaj właśnie, żeby wsadzić ten dynamit w beczkę.
Oh no.
Okej.
The elevator won't work. Fix the fuse box above it.
Glad I remembered my hard hat today. I can still feel where that brick landed on me.
A myślałem, że tam jest beczka do ukoszenia, ale tam robotnik jest. Dobra, stoi. Mi się przewidziało.
How do I tell him that I don't like...
Don't you know how to use an elevator?
Okej, spoko. Znaczy chwila. Najpierw to tutaj...
Put the fire out. Wait a second. Why is the building even on fire? Which stupid set the building on fire?
No w sumie to mogłem astronautę od razu wlecieć i nie marnować czasu. Okej, tutaj muszę zejść na dół.
Shut off the gas valve. Use your strength.
Tylko wydaje mi się, że chyba coś tutaj pominąłem. No właśnie, tutaj jeszcze można byłoby... Nie wiem, właśnie... Dobra, zaraz to zobaczę. O co tutaj come on? Nie, tutaj jest zejście na dół. Ale tam pominąłem pewien etap. Myślę. Chwila, jeszcze raz. Ja coś tutaj źle do tego podszedłem. No właśnie. I już bym pominął jedną postać. Więc dobrze, że to ogarnąłem. Dobra. Teraz tak. Jak stąd się wydostać? Chwila. Dobra, tutaj jakoś tędy wejdę.
How do I tell them that I don't like coffee? I mean, if I tell them I like Earl Grey tea, will they fire me?
Czy nie, tutaj muszę to windę aktywować.
I think my cousin was fired from the police force for not liking donuts.
Dobra, i teraz wejdę na górę.
That or stealing a computer.
Okej. No i tutaj właśnie
What's the matter? Can't you bash open the door?
otworzę drzwi i na kolejny etap przejdę.
All right. Come on, what are you doing?
Myślę, że chyba to wszystko na tym etapie.
Get through there.
O, i tutaj jest właśnie ten walec. Więc ogólnie to będzie chyba wszystko właśnie w tej misji. Tak, jeden czerwony klocek, dwa żetony postaci, znaczy właściwie jeden żeton postaci odblokowany i jeden żeton pojazdu. Więc tutaj zaraz zapiszę i wrócę do LEGO City. Tylko jeszcze tutaj trochę klocków zbiorę.
Oh, come on. There's got to be a spare around here.
Something I can help with?
Doubt it. I dropped the key to the gate shed and the guard dog ran off with it.
Can't you just take the key back off of it?
Oh, yeah, sure. Oh, no, wait. I actually want to keep both my hands.
No spoko, ale w sumie już nie będę tego robić. Dobra, więc zapiszę i wrócę do LEGO City. Więc właśnie, jeden żeton postaci odblokowany i jeden żeton pojazdu. Ok, więc komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie kanał PiterV5, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z gry LEGO City Undercover. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!